W takich miejscach jak to, gdzie mamy trochę więcej miejsca, ale nie mamy, że tak powiem, pomysłu, co zrobić, żeby wyeksponować nasz produkt, mamy parę rozwiązań, które by pasowały do tego. I takimi e, przykładowymi e, produktami są e, nasze e, stoły mobilne, które możemy znaleźć w naszej aplikacji MAGO A R Shopfitting i sprawdziłyby się one w tym miejscu bardzo dobrze, gdyż nie przysłoniłyby e, całkowicie regałów, które stoją za nimi, a także moglibyśmy wystawić e, towar, który aktualnie znajduje się na paletach. E, Innym rozwiązaniem, które by też dobrze działało w tym miejscu, byłyby na przykład stojaki z blatem promocyjnym, ale na przykład pod paletę. Jeżeli chcie-, nie chcielibyśmy się rozstawać z paletą, ale chcielibyśmy wyeksponować nasz produkt, który jest aktualnie w kartonach, moglibyśmy użyć takiego ekspozytora i wystawić przykładowo te wiatraki, które są aktualnie tutaj, normalnie w kartonach postawić, a jeden wypakować i wstawić go na stół.